Całe stworzenie składa się z dwóch części Stwórcy i stworzonego przez Niego bytu, dającego i otrzymującego, to kiedy byt, stworzenie osiągnęło punkt swojego rozwoju, schodząc z góry w dół przez stępujące światy, oddalając się od Stwórcy, to włączyło w siebie dwie właściwości dającą właściwość Stwórcy oraz otrzymującą właściwość bytu, czyli stworzenie samo w sobie składa się z dwóch składników. Następnie te dwa składniki uległy dalszemu podziałowi i odpowiednio podzieliły się na dwa samodzielne. Równe pod względem rozwoju obiekty, które nazywają się Adam i Hawa. Po polsku Ewa, ale w Biblii Hawa. Jest to już podział na męską i żeńską część, gdzie męska część Pochodzi od dającego, a żeńska należy do części otrzymującej. Następnie te dwie kategorie zeszły do naszego świata, w którym jakby odcisnęły się jak kopia na męską część i żeńską. Jest ich prawie pół na pół. Ponieważ w swoim duchowym poczęciu mężczyzna i kobieta byli jak jeden człowiek, dlatego że też tylko wspólnie łącząc się z sobą mogą stworzyć następny parców, następny byt. Różnica między nimi jest ogromna, są jakby zupełnie z innych światów. Mężczyzna powinien osiągnąć swoje podobieństwo do Stwórcy, działając samodzielnie. A kobieta podobieństwo do Stwórcy może osiągnąć tylko jeśli pomaga w tym mężczyźnie. I wtedy przez niego realizuje się. W żadnym wypadku nie może kobieta wznosić się duchowo samodzielnie ponieważ jej duchowa konstrukcja u swoich podstaw nie jest równoznaczna z męską. Nie jest gorsza. Po prostu jej realizacja jest inna. Można przedstawić to w taki sposób, że stoją w kręgu mężczyźni, którzy muszą naprawić między sobą różnego rodzaju relacje społeczne i stać się równymi jednemu człowiekowi, w stworzeniu. A kobiety jakby stoją za nimi, za każdym z mężczyzn, pomagając i wspierając ich w ich rozwoju, w ich duchowej realizacji. Tylko w ten sposób kobieta może prawidłowo rozwijać się duchowo. Mężczyzna bez wsparcia kobiety nie jest w stanie osiągnąć wysokich poziomów. Dlatego kabaliści nie przyjmowali do siebie jako uczniów ludzi nieżonatych. Nawet na naszym ziemskim poziomie, w celu efektywnego studiowania kabały, mężczyzna powinien być żonaty. To znaczy, że za nim musi stać kobieta, która, nawet na ziemskim poziomie, będzie dla niego pomocą. Oczywiście na poziomie duchowym, każdy kabalista. Każda wznosząca się duchowo-męska część duszy wznosi się razem z żeńską częścią. Niemożliwa jest realizacja jednej części bez drugiej. Adam to wspólna męska i żeńska konstrukcja, która specjalnie rozdzieliła się na dwie części, aby dzięki ich przeciwstawności do siebie i wzajemnej pomocy została jeszcze bardziej wykryta współzależność, związek pomiędzy dającym a otrzymującym. Dający to męska część, a otrzymujący żeńska część. Dzięki budowaniu prawidłowych relacji między sobą, oni wykrywają także związek między Stwórcą, dającym i człowiekiem otrzymującym. Czyli relacje między mężczyzną i kobietą podobne są do relacji między Stwórcą a mężczyzną. Względem stwórcy mężczyzna jest jak żeńska część, a względem kobiety jako męska część. Żeńskie dusze odnoszą się do żeńskiej części Adama, a męskie dusze do męskiej części. Czyli nie zachodzi tu żadna wzajemna wymiana dusz męskich na żeńskie i odwrotnie. Każdy wykonuje swoją funkcję od samego początku i do samego końca. Po śmierci kobieta oczywiście wciela się ponownie w kobietę, a mężczyzna w mężczyznę. I nie chodzi tu o to, by następnym razem zamiast kobiety być mężczyzną, jak być może wielkobie do tym marzy, a rzecz w tym, aby prawidłowo siebie ją realizować. Gdy rozwijamy się prawidłowo, to osiągamy absolutną satysfakcję i komfort. Podział stworzenia na dwie przeciwstawne i absolutnie różne płci. Ma duchowe korzenie. W duchowym świecie, po zejściu ze świata nieskończoności, zachodzi na pewnym etapie podział na dwa stany. Te stany występują w duchowym świecie jak światło i pragnienie napełnienia się tym światłem i rozkoszowania się nim. Pragnienie samo w sobie jest prototypem żeńskiej części, a światło prototypem męskiej części stworzenia. Następnie zachodzi zejście po stopniach światów. Świat Adam Kadmon jest najwyższym światem. W nim zachodzi podział na światło i na pragnienie, czyli na męską i żeńską część, gdzie męska część napełnia żeńską. Następnie w świecie Acidut zachodzi podział na dwie jakby konstrukcje męską część i żeńską. One nazywają się Zeir-Anpin, która jest nazwą męskiej części w języku aramejskim, i Malchut lub Nukwa, żeńskiej części. Relacja między nimi jest następująca. Malchut rośnie od części piersiowej zeir anpin. Dlatego jest powiedziane, że kobieta powstała z żebra mężczyzny, ponieważ żeńska dusza zaczyna rosnąć od dolnej połowy męskiej duszy. Najpierw mężczyzna osiągnął swój pewien rozwój, duży rozwój, i dopiero potem kształtuje się żeńska część. Tak jak o tym jest powiedziane w opowiadaniu biblijnym, że Adam był już człowiekiem, miał powiedzmy 30-40 lat i wtedy Stwórca stworzył z niego kobietę. Ta relacja między tymi dwoma obiektami determinuje później wiele cech męskiej i żeńskiej części w naszym świecie. Następnie odbywa się zejście tych dwóch obiektów poprzez światy Bria, Jecira, Asiya, które są jeszcze duchowymi światami, do naszego świata, w którym istniejemy już jako mężczyzna i kobieta w ciałach fizycznych. Jesteśmy zupełnie różnymi istotami. Być może w ciałach różnica nie jest tak wyraźna, ale jesteśmy absolutnie różni we wszystkim, czego na razie do końca nie rozumiemy. Jesteśmy wynikiem tych dwóch zupełnie różnych duchownych konstrukcji, absolutnie przeciwstawnych. U podstawy żeńskiej części leży punkt tego pragnienia. A u podstawy męskiej części leży punkt, który nazywa się światło. Mężczyzna w zasadzie rozwija się tylko po to, aby przyjść do domu, zapewnić byt swojej rodzinie i kontynuację siebie, a jest to możliwe przez kobietę. W świecie duchowym jest tak samo, chociaż kobieta jakby stoi za mężczyzną, lecz bez niej żadne działanie nie jest możliwe. Różnica anatomiczna między mężczyzną i kobietą, ich charakterów, światopoglądu, pojmowaniu świata, mentalności, pracy, układów wewnętrznych, mózgu, jego prawej i lewej półkuli, wszystko, wszystko jest absolutnie różne. Jesteśmy w rzeczywistości dwoma światami nierozumiejącymi się. Nasz kontakt ze sobą jest tylko zewnętrzny, między nami jest bariera, która jest niepokonalna. Nie jesteśmy w stanie zrozumieć się wzajemnie. Wydaje się nam, że się rozumiemy, ale to tylko zewnętrznie. Ale wewnętrznie nie może mężczyzna zrozumieć kobiety, a kobieta mężczyzny. Jest to niemożliwe. Tylko w oparciu o nasze doświadczenie, na podstawie nastawień społecznych, wzajemnych relacji, sympatii, miłości, możemy wchodzić ze sobą w kontakt. Ale zrozumieć, to znaczy, żeby była u nas podobna natura, to jest niemożliwe. Gdy za pomocą kabały, jako nauki w tej kwestii, mężczyzna i kobieta wznoszą się do wspólnego celu i osiągają punkt wzajemnego kontaktu, którym staje się niemożliwy duchowy rozwój jednego bez drugiego i ich połączenia ze Stwórcą, daje to im podstawę, potrzebę we wzajemnej pomocy i wzajemnym zbliżeniu. Jeśli prawidłowo ze sobą współdziałają w tym świecie, czyli rozwój kobiety przebiega obok mężczyzny, a mężczyzny obok kobiety, rośnie ich pragnienie napełnienia się światłem, dzięki czemu światło objawia się między nimi. Wtedy obydwoje rozwijają się harmonijnie, jeśli tylko rozumieją, w jaki sposób prawidłowo współdziałać i rozwijać się. Nie wystarczy tu wiedzy jakichkolwiek praw ziemskich ani seksualnych ani seksualnych zachowań. Żadne traktaty seksualne, ani książki psychologiczne tu nie pomogą. Tak samo jak człowiek w naszym świecie powinien być podobny do otaczającej go przyrody, analogicznie mężczyzna i kobieta, męska i żeńska część stworzenia powinna upodobnić się każde do swojej części w otaczającej przyrodzie. Mężczyzna musi być podobny do Zair Anpin, a kobieta do Malchut. Relacje między każdą parą muszą być odpowiednie do relacji między Zeir Anpin i Malchut w świecie Acilut. Dlatego za idealną ziemską parę uważani są mężczyzna i kobieta, którzy w swoim duchowym rozwoju wspólnie osiągają podobieństwo do tej konstrukcji Zeir Anpin i Malchut świata Acilut. Wtedy oni całkowicie podobni są do siebie, znajdują się w nieskończonym, wiecznym połączeniu ze sobą, otrzymują ogromne wyższe światło, które wzajemnie ich napełnia i oni wzajemnie się uzupełniają. Kobieta spełnia swoje przeznaczenie jako pragnienie, a mężczyzna tym, że dostarcza temu pragnieniu wyższe światło. I tu powstaje wieczność i doskonałość w relacjach między nimi. Dopóki nie osiągną takiego stanu, to coraz bardziej będzie występować przeciwieństwo tych par do duchowej konstrukcji w procesie tak zwanego egoistycznego postępu ludzkości. To przeciwieństwo będzie tak wielkie, że człowiek nie będzie w stanie zżyć się ze swoją parą, ponieważ nie będą oni podobni do tej pary na poziomie duchowym. A zatem duża liczba rozwodów i w ogóle to, że ludzie nie chcą żyć w małżeństwie, mieć dzieci, tworzą się sztuczne rodziny jednopłciowe i tak dalej, To wszystko jest jedynie skutkiem niezgodności ziemskiej pary z jej wyższym duchowym prototypem. Dlatego też nie warto próbować nawet tego zwalczać. Więc ludzkość nawet nie próbuje wtrącać się w tak zwane intymne relacje między mężczyzną i kobietą, albo w sprawy rodzinne, w relacje między rodzicami i dziećmi. Istnieje między nimi taka głęboka przepaść, którą na naszym ziemskim poziomie zupełnie nie ma żadnego rozwiązania. Jedynie wspólna nauka w celu upodobnienia się do wyższych właściwości, Zeir Anpin i Malchut, może doprowadzić mężczyznę i kobietę do idealnego kontaktu, to co w Kabale nazywa się wieczny orgazm. To znaczy wieczne wzajemne napełnienie, miliardy razy większe niż możemy doświadczyć na poziomie orgazmu fizycznego. I bez przerwy. Taki stan człowieka może być stały, nieprzemijający, ponieważ doświadczany przez nas fizyczny orgazm jest to tylko mgnienie, kiedy odczuwamy zetknięcie się światła z ale nie wyższego światła, lecz jedynie jego małej cząsteczki, tylko iskierki światła. A gdy człowiek swoim pragnieniem osiąga kontakt ze światłem, to wtedy ten kontakt jest stały. To nie jest tak, że żarówka mignie i zobaczysz na chwilę, gdzie się znajdujesz. Kiedy wszystko zalane jest ogromnym, równym i przyjemnym, wszechobejmującym światłem. Prawidłowe relacje między mężczyzną i kobietą muszą być studiowane w oparciu o relacje między Zeir Pin i Malchut. Są to w zasadzie stany duchowe. Czyli osiągnięcie celu stworzenia nie oznacza po prostu dążenia do altruizmu i do stwórcy. Ono powinno odbywać się również w warunkach zwyczajnego, ludzkiego, rodzinnego współżycia. Niemożliwe jest opisać prawidłowe relacje między mężczyzną i kobietą z powodu naszego świata. Gdy mówimy do siebie, że kochamy, szanujemy, rozumiemy, że jak dobrze jest nam być razem, to wszystko nie może istnieć, nie ma prawa do istnienia. Jedynie gdy istnieje trzeci cel, w imię którego łączymy się razem, tak jak w przypadku, kiedy chcemy urodzić dziecko, aby stworzyć z siebie coś trzeciego, to wtedy wznosimy się z poziomu naszego świata i przechodzimy poprzez te dwa nasze prototypy, Zeiranpin i Malchut w świecie Acilut i osiągamy poziom, gdzie Kli napełnia się światłem. W jakim celu światło napełnia się kli? Celem tego jest przejawienie się właściwości emanacji, czyli męska część napełnia, a żeńska przyjmuje. A dlaczego one współdziałają? Po to, aby utworzyć intencję obdarzania Stwórcy, a zatem ta intencja jest ich wspólnym celem. Jeśli tej intencji nie ma, żadna para w naszym świecie nie przetrwa. Będziemy widzieć, jak coraz więcej rodzin się rozpada. Dzieci odchodzą od rodziców, rodzice nie chcą dzieci. Cały świat będzie coraz bardziej upodabniać się do samotnych ludzi, którzy błądzą w ciemnościach, nawet nie natykając się na siebie, nie widząc siebie. Jeśli została utworzona para i ona rozwija się harmonijnie i razem osiągają wyższe stopnie, to oczywiście ich wieczny ruch odbywa się razem. A jak będzie wyglądać ich następne ziemskie wcielenie? Praktycznie takich przypadków nie ma, ponieważ ci, którzy osiągają tak wysoki stan, są całkowicie naprawieni. Z reguły kabaliści osiągają naprawiony stan samodzielnie, nie w połączeniu ze swoją żeńską połową. Mężczyźnie, mężczyźnie potrzebna jest żona, aby się duchowo wznosił, ale jeśli ona nie ma punktu w sercu, dążenia do osiągnięcia tego samego celu, to w żadnym wypadku nie wolno jej zmuszać. Dlatego kabalista wtedy wykonuje wszystkie duchowe naprawy sam w sobie. Ale mimo wszystko, żona, jakby pasywnie istniejąc obok niego, pomaga mu nieświadomie w jego rozwojowi. W każdym razie ludzie muszą osiągnąć stan, kiedy każdy znajdzie swoją duchową parę i upodobnią się całkowicie do swojego duchowego prototypu. Podobnie jak Zyr-Ampin i Malchut, tak i mężczyzna i kobieta w naszym świecie będą w pełnym połączeniu ze sobą. A następnie męska część i żeńska część duszy połączą się między sobą w jedną męską i jedną żeńską część. Męska część będzie przekraczać światło męska część będzie przekazywać światło żeńskiej części i będą ponownie tworzyć jakby całościowy obraz Adama i Ewy. I złączą się ze sobą w jeden wspólny, niepodzielny obiekt duchowy, który nazywa się jedna wspólna dusza lub stworzenie, które będzie wypełnione wyższym światłem stwórcy. I w takim stanie ludzkość będzie istnieć wiecznie. Stan ten nie będzie niezmienny, stały. On będzie się ciągle rozwijać i wznosić się wyżej. To, co studiujemy, jest to tylko naprawa duszy, a po naprawie będzie się odbywać jej ogromne, cudowne wznoszenie. Ale teraz w naszym kursie kabały tego nie studiujemy, ponieważ najważniejszym jest dla nas ten etap naszej naprawy. Można porównać to do strojenia instrumentu muzycznego. Potem dopiero zaczynamy na nim grać, zatem zajmujemy się teraz naprawą, strojeniem instrumentu, ale o tym, jak należy zastosować instrument po jego całkowitym strojeniu, kiedy dusza będzie w pełni naprawiona, nie mówimy na naszym kursie kabały. W jaki sposób współdziałają mężczyzna i kobieta, jeśli jednocześnie wznoszą się w stopniach światów duchowych? Oni coraz bardziej współdziałają ze sobą. W naszych grupach mamy pary z różnych krajów, ludzie zupełnie różnego typu, rasy i narodowości przyszli studiować do naszej Międzynarodowej Akademii Kalbały i znaleźli siebie. Oni dalej studiują i razem rozwijają się duchowo. Oczywiście nie można porównać tych par z innymi parami na świecie. Po pierwsze, wiedzą, po co istnieją. Nie mają konfliktów na zwykłym życiowym poziomie. Gdy człowiek dąży do góry, to wszystko, co ziemskie, potrzebuje w minimalnej ilości i dlatego nie odczuwa żadnych problemów ze swoim ziemskim poziomem istnienia, ponieważ wszystkie jego przyjemności przechodzą z góry. On nie jest oderwany od Ziemi. Te pary mają rodzinę, dzieci, pracę, wszystko co u zwykłych ludzi na świecie. Ale motywację, bodziec do istnienia mają zupełnie inny i dlatego są chronione przed wszystkimi problemami tego świata. One odczuwają wieczny ruch, swoje istnienie całkowicie inaczej niż człowiek w tym świecie, który boi się i martwi o swoje życie, aby nic mu się nie stało. Jest to istnienie na zupełnie innym poziomie. Oczywiście mają problemy, ale są to problemy związane bardziej z oddawaniem niż własnym zabezpieczeniem. Człowiek niewątpliwie naraża się na cierpienia, ale są to cierpienia za wszystkich. Osobiste cierpienia zmieniają się na ludzkie, społeczne i tym się kierują. Uważam, że jeśli takie pary osiągają stany duchowe, to oczywiście są najszczęśliwsze na świecie. To jest to, czego można życzyć wszystkim kobietom i mężczyznom, którzy nie mogą siebie odnaleźć, nie mogą znaleźć sobie pary, wspólnie nie mogą znaleźć prawdziwego celu życia. Dlaczego żyję, dlaczego muszę mieszkać razem? Tylko w tym odnajdują siebie, ponieważ natura wewnątrz nas w taki sposób prowadzi nas ku najwyższemu, doskonałemu stanu. Czy mężczyzna potrzebuje kilku kobiet, a kobieta jednego mężczyzny? To przechodzi z natury. Mężczyzna oczywiście jest polgamiczny z natury, a kobieta przeciwnie. I to wywodzi się z samej natury. Studujemy o tym także w naszych kursach Talmudzie 10 Sfirot, jak to się odbywa względem dającego i otrzymujących. Stwórca jest jeden jedyny dla nas wszystkich, a otrzymujących on ma miliardy. Tak samo mężczyzna może być jeden jedyny dla kilku kobiet. Nie biorę jako przykład króla Salomona, który miał 700 żon, nałożnic i tym podobnych. Po prostu przychodzi to z duchowego korzenia. I dlatego, odpowiedni stosunek do miłości, do życia, do wszystkiego, u mężczyzn jest całkowicie inny niż u kobiety. Trzeba to zrozumieć, trzeba uznać, że tak jest założone w naturze. I odpowiednio do tego być może także odnieść się do mężczyzn i kobiet. Należy zrozumieć dążenie kobiety do postrzegania mężczyzny jako swojego jedynego. Ale kobieta musi w jakiś sposób, nie w jakiś sposób, ale z natury jest to całkiem możliwe. Jest to tylko kultura i nastawienie społeczne. A kobieta jest zdolna dzielić się tym samym mężczyzną z innymi kobietami. Nie ma to nawiasem mówiąc związku z miłością, z niczym. To jest ogromny kompleks, który trzeba jeszcze odkryć. Zgodnie ze swoim naturalnym korzeniem, starożytne społeczeństwo było bardziej naturalne, bardziej prawidłowe.